Cześć, cześć, z tej strony Marzena. Zapraszam dzisiaj na 12 odcinek z wyprawy na Batuu z naszą simką Arlette. Słuchajcie, poprzedni odcinek troszeczkę końcówka mnie zdenerwowała, ze względu może na tą misję, ponieważ jak wiecie, mamy dokończenie misji, gdzie mamy znaleźć obywatela Batuu i mu pomóc. Naciskając, najpierw się dowiadujemy, co tam potrzebuje ta osoba, a później czy złom, tam chyba dawaliśmy kasę też, tylko że zaczęły się dziać różne rzeczy, słuchajcie. A to najpierw nacisłam, Simka chciała pomóc, nagle, tu podejdziemy, nagle znikła osoba, a to przez ścianę przeszła i wiecie, takie po prostu bzdury. Natomiast mam nadzieję, że ja teraz szybko dokończę. Jeszcze dwie osoby mi zostały. Przelecimy się naszym statkiem. No i teraz tak, mamy obywatela. Idziesz tu do nas, Arlette? Tak, idziesz. Idziesz mu na spotkanie, dowiedz się. No ale gdzie ty leziesz? Idź do niego. Gdzieś ty polazła? Bo co za... No idziesz tu? No rusz. No i idziecie do siebie, bardzo dobrze. Więc dokończymy to, przelecimy się naszym statkiem i mam nadzieję, że dokończymy naszą aspirację. Zaproponuj pomoc. Tylko może tak trochę podejdź do niego, się dowiedz, o co chodzi. Części do droida. Daj części. Tak? Dobra. Jesteś drugą osobą. O, ty może będziesz... A czemu nie? No właśnie, i o tym mówiłam. Jakiś wyższy poziom pomaga. Wiecie, ja zauważyłam, że bardzo dużo ich tu wychodzi. <laughs> Ja tu poczekam na nich. Bo nie będę łazić gdzieś po całym miejscu. A, trochę przyspieszymy. Bo ja wiem, że oni tu często wychodzą, więc nie wiem skąd się wyłaniają. No. Nie no, to przyspieszenie po raz kolejny w tych Simsach jest genialne. A może jednak trzeba się rozejrzeć, bo widzę, że coś się tu robi nie tak. Szybko przejdziemy tak, zobaczymy. No, ty nie możesz jej pomóc, też nie. W ogóle jest mało tu, wiecie, ludzi. Coś. Ta godzina?
Gdzie wszyscy? No, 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 no. Ojejku. Dobra, jest ktoś. Łajdak. Może jeszcze ktoś się wyłoni? Bo nie chcę, wiecie, kogoś przeoczyć. Dobra, stop. Rozejrzymy się. Ty jesteś tą wtyką naszą. Ty nie. To nie, no i widzicie, w ogóle nawet nie ma z kim. Nie ma komu pomóc. Nikt nie potrzebuje od nas pomocy. A my chcielibyśmy bardzo pomóc i skończyć misję. Też łajdak. Może przy okazji zamów jedzenie. Bo się głodna robisz. Pierwsze z brzegu. Zjedz sobie. O, to kogoś prowadzą, <laughs> słuchajcie. Ktoś się dał złapać. Ty jesteś łajdakiem. Łajdaczką, przepraszam. A, tak, tu nie ma nikogo nowego. A, nie. O, jesteś. Proszę, idź, idź, idź za nią. Będę cię pilnować teraz, tylko nie uciekaj mi. Stój, proszę cię. Stój. Stop, co? Chętnie zagrał. O nie. Serio? He, chciałam ci pomóc. A czemu nie mogę pomóc? Aha, idziesz sobie. Dobra. A, może ty po prostu ze mną pogadasz? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Jeżeli twierdzą, że nie mam relacji dobrej, może po prostu poznam. Tak, poznaj. I może jak poznam jedną cechę, to wtedy będę mogła tej osobie pomóc. Nie cierpi dzieci. Jeszcze. Dobra.
Plotkuj.
Wandisa, Panarse, Waxendor, Onaya Faza.
Zresztą przy okazji wiecie, jak tu stoimy, bo oni tu też wychodzą. To. A może uda nam się po prostu poznać ją bardziej
Ooh, Snort. Ah, Larsen.
i dowiemy się, o co chodzi jej.
Zesha.
Czemu jest taka tajemnicza.
Gabe. Fenimore, Ravoda.
Więcej.
Dimo.
Może obejmij. Jeszcze ty się tu
Oh.
Nie, no słuchajcie, ręce mi opadną. Okej. Stop, ty łajdakiem jesteś. Ty łajdaczką też. No i zaraz będziemy musieli też troszeczkę simkę naszą ogarnąć. Łajdak. Ty jesteś obywatelem i... Co się stało? Ostudzony zapał? Nieudane romansowanie? Boże, ja nawet nie chciałam romansować. O, nic z tych rzeczy. <laughs> W tej chwili nie mamy czasu nawet na takie rzeczy. Mamy misję do wykonania. A ty stój. Stój, bo ja będę cię teraz pilnować. Bo ty jesteś ostatnią osobą, której mam pomóc. Biegnij tu. Bo ona idzie się schować. Możesz się pospieszyć, Arlette? Strasznie mnie czasem denerwujesz. Przecież nawet jej nie dogonisz. O, idzie z powrotem, super. Aha, idzie w naszą stronę. No to akurat mnie cieszy. Gdzie jest Arlette? Gdzie jest Arlette? A czemu ty nie idziesz? Daj kasę jej. No jeszcze ucieka od ciebie teraz. <laughs> Nie mogę, słuchajcie, nie mogę z tą grą. <laughs> Czasem potrafi być ta gra irytująca. Dobra, wykonaliśmy, ale w tej chwili, wiecie, jej się chce... Ja idę złożyć raport, przelecieć się i chyba, słuchajcie, jeżeli uda nam się dzisiaj dokonać aspirację, No to co, no chyba będziemy kończyć serię, słuchajcie, chyba będziemy się żegnać. Jeżeli chodzi o tą serię oczywiście, bo mi się wydaje, że tak, rangę zdobyliśmy najwyższą, a chodziło mi też między innymi o to, żeby aspiracje dokończyć, bo są 3 poziomy, tak? I więcej się już nie da. Złóż raport. Tak, zaraz dowiemy się, jacy jesteśmy. Tak, misja ukończona. Cudownie jesteśmy, ale ja chcę lecieć. Dopóki jeszcze Arlette jesteś... Tu było zielono. No, ja nic nie mówię. Gdzie teraz tym razem, Arlette moja, polecisz? I co cię spotka dobrego? Eksplorując Batuu, Arlette postanawia zanurzyć się w społeczności Peka. Znowu. Po wylądowaniu w ustronnym miejscu Simka daje odświeżającego nura do wody. Gdy wypływa na powierzchnię, jej oczom ukazuje się patrol najwyższego porządku. Przepraszam. Kiedy służby proszą ją o identyfikator, Arlette panikuje, a w efekcie wszczyna bójkę z parą szturmowców. No to był zły pomysł. Na szczęście wymyka im się, wskakując do wody i płynąc z prądem. Wślizguje się do statku naszego i ukradkiem odlatuje do obozu ruchu oporu. Tym razem jej się udało, lecz ma wrażenie, że szturmowcy dobrze przyjrzeli się jej twarzy. O nie. Przepraszam, jeszcze coś mnie męczy. No i teraz, proszę Państwa, uda nam się. Dobra, nowy poziom. Jest, słuchajcie, etap osiągnięty. Arlette wypełniła. Wzór nadziei jest. Czyli Simka może pokazać się iskierką nadziei, która zniweczy plany najwyższego porządku na Batuu i wspomoże ruch oporu. No i cudownie, słuchajcie. Dokończyliśmy, zrobiliśmy to, udało nam się. Jestem mega, mega szczęśliwa. I również ruch oporu, jeżeli chodzi o cały pasek, już prawie zrobiliśmy. No ale słuchajcie, zobaczę z ciekawości, co nam jeszcze tu ma do zaoferowania. Teraz tak, złom robiliśmy, to robiliśmy przynęta. Nie. Nie. No wyprawa. Nie, no robiliśmy to wszystko. Słuchajcie, myślałam, że będą jeszcze jakieś inne te.
Słuchajcie, no mi się wydaje, że będziemy się żegnać. Bo zrobiliśmy co swoje. Aspiracje już zrobiliśmy. Dokończyliśmy prawie pasek na sam koniec, ale mi się wydaje, że nic raczej nas tam nie spotka. Były dobre i złe chwile. <laughs> No i tyle. No ja z Wami się będę, słuchajcie, żegnać. To już ostatni odcinek dzisiejszej serii. Osobiście co mogę powiedzieć na temat tego dodatku, że był ok. I tyle. <laughs> I teraz będzie nowa seria na moim kanale. Seria z życia Simki Mania, gdzie będziemy przeżywać życie codzienne, tak? Nie będę Wam fabuły opowiadać, ponieważ to będzie w pierwszym odcinku nowej serii wstępie. Wszystko się dowiecie, na który odcinek serdecznie Was zapraszam. A ja Wam w tej chwili dziękuję za oglądanie moich odcinków z wyprawy na Batuu. Było mi bardzo miło. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak najbardziej również Was proszę o subskrypcję, komentarze i łapki w górę. Jest to bardzo dla mnie ważne, słuchajcie, jeżeli chodzi o wspieranie mnie. No i ja tu z tej strony się jeszcze raz Was żegnam. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym nowym sezonie, w nowych seriach. Do zobaczenia.